Obiecałam Jedowi, że nie będzie już więcej przystanków na żadne przydrożne atrakcje i jedziemy prosto do Mount Rushmore.
Piesków jest tu ilość niesamowita i nikogo się nie boją, nawet rekina.
Obie Dakoty, północna i południowa, pokryte są prerią. Taką, na której był mały domek i taką, na której też są pieski. Czwartą naszą przydrożną atrakcją tego pamiętnego 4 lipca była ferma piesków. Kawałek ogrodzonego terenu, na którym pieski preriowe miały swoje ramki i mały sklep z merchem i z orzeszkami ziemnymi, którymi można było te pieski karmić.
Ten myślę, że będzie jadł, bo jest bardzo gruby.
Tak.
To są orzeszki. Tam jest piesek preriowy i będzie następowała procedura karmu pieska orzeszkiem.
To jest piesek.
Piesku. Ty chcesz wychodzić.
Nie, coś ty. Ostatnia rzecz w tej chwili to chcę wychodzić na coś, co się nazywa Badlands. I tak wygląda.
Czy można tu mieć nieruchomość? Czy tu można tu tylko mieć nieruchomość, bo wszystko umrze?
To, że Park Narodowy Badlands jest gdzieś po drodze, to nawet wiedzieliśmy, ale nie było go nigdy w planie, ale no, plany się zmieniają, więc postanowiliśmy zjechać i dzięki temu teraz oglądamy to wszystko tutaj. Badlands możecie kojarzyć z filmu Nomadland.
Tu jest taki Nomadland. Tu jest taki ząbek trupka odlany w jakimś metalu. A tu jet.
Górka. Odległa o 30 mil. Czasem jest taki air pollution, że jej nie widać.
Piątą i faktycznie ostatnią przydrożną atrakcją na naszej drodze do Mount Rushmore był Wall Drug. Ciężko właściwie powiedzieć, co to był Wall Drug. Historia jest taka, że w mieście Wall powstała apteka, drugstore. I potem się rozrosła w coś, co obecnie jest centrum handlowo-rozrywkowo-jedzeniowo, muzealno czymś. Sklep z pamiątkami to zdecydowanie za mało, ale centrum handlowe to za dużo. Miejsce, gdzie można kupić wszystko, o ile to wszystko jest badziewiem.
To od tego się zaczęło? Nikt mi nie zepsuje tego ujęcia.
I am Zoltar, the Great Gypsy, and I can see your fortune. Come see it too, no?
Skąd to mucha?
Z gówna.
Przecież tu nawet nic nie żyje, to nie ma co srać.